Pod koniec sierpnia w siedzibie Naczelnego Sądu Administracyjnego w Warszawie odkryto nielegalną kopalnię kryptowalut. Komputery charakteryzujące się dużym zużyciem prądu oraz mocą obliczeniową zwane koparkami odkryto m.in. w wentylacji na ostatnim piętrze. Kopanie na koszt sądu najprawdopodobniej urządził sobie pracownik serwisu technicznego. Jednak kopanie bitcoina w warszawskim sądzie to tylko kropla w morzu. Zapraszam Was na listę 10 najdziwniejszych miejsc, w których ktoś urządził sobie nielegalną kopalnię kryptowalut. A sponsorem dzisiejszego odcinka jest Surfshark VPN, który z okazji Black Friday przygotował dla Was ekskluzywną ofertę. Do 6 miesięcy za darmo. Dla tych, co nie wiedzą, Surfshark VPN to usługa, która maskuje Waszą aktywność w internecie, zapewniając Wam prywatność oraz bezpieczeństwo również na publicznym Wi-Fi, w hotelu czy Starbucksie. Z Surfsharkiem pominiecie cenzurę i blokady geograficzne, zapewniając sobie dostęp do niedostępnych w danym kraju stron, jak na przykład Facebook w Chinach, czy bibliotek filmowych na Netflixie lub innych serwisach streamingowych. Chcecie obejrzeć film dostępny tylko dla Amerykanów? Po prostu zalogujcie się z amerykańskiego serwera, a będąc za granicą z polskiego serwera, bo wierzcie mi, nie chcecie skończyć na przykład na Filipinach z zablokowanym kontem w banku, bo ten uznał wasze logowanie z rajskiej wyspy za podejrzane. Także jeśli chcecie chronić swoją prywatność, a przy okazji zaoszczędzić, dobrze się składa. Dzięki specjalnej Black Friday'owej ofercie na kod promocyjny Planeta Faktów otrzymacie do nawet 6 dodatkowych miesięcy za darmo. Link do Surfshark znajdziecie w opisie. Tymczasem wracamy do odcinka. Numer 10. W 2019 roku władze Iranu skonfiskowały blisko 1000 komputerów używanych do nielegalnego wydobywania kryptowalut, w tym bitcoina. Wiele z tych kopalń odkryto w irańskich meczetach. Szyiccy imamowie mieli wykorzystywać fakt, iż meczety zwolnione są z opłat za prąd. Elektryczność otrzymują od państwa za darmo. Jak wyliczyły lokalne media, moc potrzebna do wydobycia jednego tylko bitcoina równa jest mocy zużywanej przez 24 osiedla mieszkaniowe w ciągu roku. Numer 9. Z podobnego powodu, tym razem jednak nie prądu za darmo, a w promocyjnej cenie, nielegalną kopalnię kryptowalut urządzono w kościele ewangelickim w Irkucku. W szczycie poboru w sierpniu 2017 kościół ciągnął na kopanie bitcoina aż 2 miliony kilowatogodzin energii miesięcznie. Kapłani do samego końca nie przyznawali się do winy i tłumaczyli, że większe zużycie prądu związane jest z ogrzewaniem świątyni i pracą ich drukarni. Numer 8. Pod koniec 2021 roku nielegalną kopalnię kryptowalut odkryto w amerykańskim liceum Cohasset High School w stanie Massachusetts. Przez 8 miesięcy prowadził ją jeden z pracowników miasta. 11 koparek ukrytych w piwnicy pracowało nieprzerwanie 24 godziny na dobę, 7 dni w tygodniu, pochłaniając olbrzymie ilości prądu, który kosztował szkołę 17 tysięcy dolarów. Numer 7. W 2021 roku nielegalna kopalnia kryptowalut funkcjonować miała w Komendzie Głównej Policji na służbowym sprzęcie. Osobą pozyskującą wirtualną walutę okazał się policyjny informatyk, który wykorzystywał do tego policyjne komputery, które wyposażył w specjalistyczne karty graficzne i oprogramowanie. W ten sposób mężczyzna oszczędzał na prądzie, miał również świetne łącze. Najzabawniejsze jednak, że za poważne naruszenie obowiązków pracowniczych został zwolniony przez samego Jarosława Rambo Szymczyka, któremu o dziwo za poważne naruszenie stropu w swoim gabinecie nawet włos z głowy nie spadł. Numer 6. W tym samym roku inną kopalnię kryptowalut odkryto w Centrum Szkolenia Policji w Legionowie. Pracownicy uczelni do kopania bitcoina mieli wykorzystywać służbowe komputery, urządzenia sieciowe oraz szybkie, szerokopasmowe łącze internetowe, generując olbrzymie rachunki za prąd. Numer 5. Na terenie ukraińskiej elektrowni jądrowej doszło do incydentu bezpieczeństwa. Jeden z pracowników kopał tam sobie kryptowaluty. W tym celu między innymi podłączył część wewnętrznej sieci do internetu, czym naraził krytyczne dane na wykradzenie. Incydent miał miejsce w 2019 roku niedaleko miasta Jużnoukraińsk. Służby znalazły koparki nie tylko w samej elektrowni, ale i w barakach jednostki Gwardii Narodowej Ukrainy, która miała odpowiadać za bezpieczeństwo obiektu. Numer 4. Nie był to jednak pierwszy taki przypadek. W lutym 2018 roku rosyjskie władze aresztowały kilku naukowców, którzy pracowali w ośrodku badań nad energią jądrową w Sarowie. Inżynierowie do wydobywania bitcoina mieli wykorzystywać superkomputer o szybkości 1 petaflopa, podobno 12 co do szybkości na świecie. Uczeni wpadli jednak dopiero, kiedy chcieli podłączyć ten superkomputer do internetu, który ze względów bezpieczeństwa i w ogóle, że jest taki super, nigdy do internetu podłączany być nie powinien. Numer 3. Czterech pracowników Urzędu Gminy Polkowice zostało w 2019 roku oskarżonych o nielegalne kopanie kryptowalut w jednym z pomieszczeń w polkowickim ratuszu. Urzędnicy mieli w ten sposób ukraść energię elektryczną o wartości co najmniej 7,5 tysiąca złotych i zarobić na tym dwa razy więcej. Sprawa wyszła na jaw dopiero po wyborach samorządowych, kiedy nowe władze zainteresowały się wysokimi rachunkami za prąd z pomieszczenia, w którym, jak się okazało, znajdowała się koparka. Numer 2. W kwietniu tego roku śląska policja aresztowała 68-letniego Zabrzanina, który rzekomo żył z kopania kryptowalut i chcąc oszczędzić na rachunkach za prąd, miał ciągnąć go na lewo. Za kradzież energii elektrycznej o wartości nawet kilkunastu tysięcy złotych grozi mu teraz do 5 lat. Okej, ale czy naprawdę ktoś jest w stanie uwierzyć, że niemal 70-letni dziadek sam sobie kopał te kryptowaluty? Internauci w komentarzach podejrzewają, że to tylko słup, a w rzeczywistości zarabiał ktoś inny. Numer 1. Prokuratura rejonowa w Kielcach bada sprawę nielegalnego oprogramowania zainstalowanego na serwerach Kieleckiej Straży Miejskiej. Pisała w kwietniu Gazeta Wyborcza. Nieoficjalnie mówi się, że oprogramowanie miało służyć do kopania bitcoinów. Sprawa wyszła na jaw po tym, jak pracownicy Urzędu Miasta zauważyli, że z serwera Straży Miejskiej rozsyłane są wirusy. Okej, tym kopanym jak w mordę jesz akcentem kończymy dzisiejszy odcinek. Przypominam jeszcze, że trwa właśnie głosowanie na największe dzbany miesiąca. Link do formularza, gdzie możecie oddać swój głos, znajdziecie na karcie społeczność. Do usłyszenia w kolejnym odcinku na kanale. Cześć!